Działa na osiedlach Nowobramskim i Lechitów. Prywatnie żonaty. Pan Marcin Waszkiewicz z numerem drugim.
Z numerem trzecim Ryszard Tarnowski, radny Rady Miejskiej dwóch kadencji, założyciel i prezes Związku Piłsudczyków R P, inicjator i pomysłodawca lokalizacji filii bibliotecznej numer jeden na osiedlu Benedów, autor wielu projektów z zakresu kultury i turystyki, wieloletni aktywny członek Komisji Mieszkaniowej. Numer trzeci Ryszard Tarnowski.
Numer czwarty pani Justyna Śmidecka. Właścicielka firmy, mocno zaangażowana w działalność społeczną. Zorganizowała i poprowadziła dwie edycje projektu Szlachetna Paczka. Współtworzy, współtworzy Fundację Zdążyć z Miłością. Jest szczęśliwą mężatką i mamą trojaczków Dominiki, Hani i Filipa. Pani Justyna Śmidecka z numerem czwartym.
Z numerem piątym Andrzej Myś, od czterdziestu jeden lat pracownik Miejskiej Energetyki Cieplnej w Koszalinie. Panie i panowie, numer piąty Andrzej Myzik.
Numer szósty, pan Roman Kostyk, szczęśliwy mąż, ojciec i dziadek, absolwent Uniwersytetu Szczecińskiego. Prowadzi własną działalność w zakresie doradztwa i ubezpieczeń. Jako radny Rady Miejskiej chciałby zajmować się aktywizacją przedsiębiorczości, a także wspieraniem organizacji pozarządowych. Numer sześć na liście, Roman Kostyk.
Z numerem siódmym Katarzyna Grzybowska. Wychowuje trzynastoletnie bliźnięta Anetę i Artura. Jest współpracownikiem Radia Koszalin. Udziela się społecznie, pomagając mieszkańcom Koszalina poprzez Radę Osiedla Lechitów, jak też poprzez stowarzyszenie i prywatnie. Szanowni Państwo, numer siódmy Katarzyna Grzybowska.
Numer ósmy, pani Marlena Laskowska. Rodowita koszalinianka, mężatka. Ma dziesięcioletniego syna Bartosza, młodego zapaśnika z sukcesami klubu Z K S Koszalin. Pani Marlena Laskowska.
Z numerem dziewiątym Dorota Połczyńska. Mama dziesięcioletniego Piotrka pracuje w Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej w Koszalinie. Mieszka w Koszalinie od urodzenia. Cieszy się, gdy widzi, jak Koszalin się rozwija. Panie i panowie, numer dziewiąty, Dorota Połczyńska.
Z numerem dziesiątym pan Leszek Doliński. Trener koszykówki, olimpijczyk letnich Igrzysk Olimpijskich rozegranych w Moskwie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku. Nie sposób wymieniać tutaj wszystkie medale, Które zdobył, jest bez wątpienia multimedalistą. Pan Leszek Doliński, numer dziesięć na liście. A teraz przed Państwem lider listy numer cztery. Doskonały gospodarz, człowiek z wizją, odważny i odpowiedzialny.
Szanowni Państwo, dodam jeszcze tylko od siebie, iż jest wiernym kibicem koszalińskich drużyn sportowych. Jedyny, niepowtarzalny, jedyny w swoim rodzaju, po prostu najlepszy. Przed nami Piotr Jedliński!
Piotr Jedliński! Zapraszamy!
Szanowni Państwo, powitajmy go na scenie niezwykle gorąco. Piotr Jedliński w towarzystwie żony Anny.
Dobry wieczór, witam wszystkich bardzo serdecznie. Witam mieszkańców Koszalina. Cztery lata temu stawaliśmy do wyborów pod hasłem Dotrzymujemy słowa. Tego słowa dotrzymaliśmy. Dziś, dziś możemy patrzeć, jak Koszalin dynamicznie się rozwija. Widzimy nowe ulice, mosty, nowe fabryki. Dziś wypoczywamy w wyremontowanym parku lub nad zalewem. Dziś patrzymy, jak bezpiecznie wychowują się nasze dzieci. Przeżywamy sportowe emocje, wzruszamy się na koncertach. Dziś z pełną dumą możemy powiedzieć: kocham Koszalin! Z tym hasłem wygramy wybory. To nasza wspaniała drużyna. Dzisiaj poznaliśmy zręby naszego programu. Programu, który wykonamy. Jeśli chcesz, aby Koszalin rozwijał się dalej dynamicznie, oddaj na nas swój głos.
Szanowni Państwo, kandydaci do Rady Miejskiej z okręgu czwartego oraz lider listy, kandydat na prezydenta miasta Koszalina, panie i panowie, Piotr Jedliński! Szanowni Państwo, a my w Waszym imieniu, w imieniu wszystkich uczestników dzisiejszej konwencji mamy taki bukiet kwiatów, niech rozkwita, a bukiety mamy przeznaczone dla przede wszystkim żony Ani oraz przy okazji pana Piotra Jedlińskiego. Wielkie brawa!
Dziękuję wszystkim, że byliście tutaj razem z nami, byliście z drużyną, która zapewni rozwój miasta. Ale kwiaty, kwiaty przekażę takiej jednej osobie, która naprawdę, i wszyscy ją znacie, naprawdę pracuje jak mrówka. On jej na co dzień nie widać, ale jej praca jest nieoceniona. Dzisiaj miała na początku, ale tylko na początku, w pierwszym zdaniu, troszeczkę tremy. Ania!
Panie i panowie, Ania Makarewicz!